Witam Państwa bardzo serdecznie.
Witamy.
I rozpoczynamy. Rozpoczynamy ten moment, który jest dla Państwa najważniejszy, czyli grę po prostu. Od pana Pawła zaczynamy. Panie Pawle, proszę nam się przedstawić.
Nazywam się Paweł Figlerowicz, jestem mieszkańcem Poznania i chciałem życzyć wszystkim miłej zabawy.
Panie Pawle, ja potasowałam karty. Dotyczy to wszystkich Państwa zresztą, ale zaczynamy od pana Pawła. Proszę sobie wylosować.
Pierwszą poproszę.
Tak, pan Irek.
Pan Irek. Ireneusz Paczkowski, mieszkam w Poznaniu. Obecnie emeryt. Proszę pozdrowić publiczność, pozdrawiam, że tak powiem, publiczność przede wszystkim. No i znajomych, rodzinkę. Dziękuję.
Proszę bardzo, proszę sobie wybrać kartę.
Może być obojętnie.
Pani Joanna.
Joanna Stepkiewicz-Rosakowska, mieszkam w Poznaniu. Pozdrawiam panią, organizatorów i wszystkich tu obecnych na widowni, łącznie z mężem, który się znajduje na widowni. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, pani Joanno. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Pan Dariusz.
Dobry Państwu, mam na imię Darek, mieszkam w Poznaniu, jestem bez pracy. Pozdrawiam wszystkie rodziny. No i wszystko.
Proszę, panie Dariuszu. Jeszcze dwie karty. Dla pana Juliana.
Dzień dobry, jestem z Sulechowa, województwo lubuskie. Pozdrawiam rodzinkę i brydżystów Zielonej Góry.
Brydżystów, czyli należy pan do klubu brydżystów i lubi pan grać w brydż.
Tak, tak. O, bardzo.
Mm-hmm.
I jeszcze wiele innych rzeczy też lubię.
<laughs> Na pewno nikt w to nie wątpi, panie Julianie, proszę. I jeszcze jedna karta dla pana Krzysztofa.
Witam, no, mieszkam i pracuję w Poznaniu, no niestety nie mam kogo pozdrowić.
Nie, niemożliwe.
No to ministra, ministra finansów, no.
To panią.
<laughs> Na pewno, na pewno znalazłby się ktoś, kto, kogo mógłby pan pozdrowić, ale niech ten ktoś wie o tym, że pan go pozdrawia.
Żeby dał nam spokój już wreszcie.
Tak, panie Krzysztofie? Proszę bardzo, kartę.
Dziękuję.
Życzę wszystkim państwu szczęścia i dużo dobrej zabawy. No i jak zwykle naszą wspaniałą publiczność proszę o gorący doping. Nim rozpoczniemy grę, nim poproszę państwa o odkrycie swoich kart, najpierw będziemy odkrywali te duże karty. Jest ich dwanaście. Każdy z państwa może wybrać sobie jedną i za kartami ukryte są nagrody. Zobaczymy, jakie to będą nagrody. Panie Krzysztofie, zacznijmy od pana.
No, może króla wybiorę.
Pan Krzysztof wylosował album, a pan Julian?
Damę trefl.
Dama trefl to będzie Walkman. Pan Dariusz?
Numer dwa, proszę.
Numer dwa. Dwa, tak? Dobrze usłyszałam?
Tak, tak.
Tak. Dwójka to będzie Walkman z radiem. Pani Joanna.
Siódemkę.
A siódemka? Siódemka to także album. Pani Joanno, pan Ireneusz.
Ja poproszę czwórkę.
Żelazko. Pan Paweł.
Piątkę poproszę.
I piątka Walkman. Nagrody już zostały przez Państwa sobie wylosowane. Teraz będzie także losowanie, ale będzie losowanie kart. Kart i par, które będą ze sobą toczyły pojedynek. Ale najpierw proszę odkryć swoje karty, żeby każdy z Państwa wiedział, jaką kartę posiada. Ja dokładnie taką samą talię kart tasuję i już losujemy pierwszą parę. Ósemka. Pan Julian. Pan Julian gra z królem, z panią Joanną. Proszę pani Joanno, pani jako pierwsza wybiera pytanie.
Trójkę poproszę.
Trójkę, tak?
Tak.
Pytanie numer trzy. Inwestorem strategicznym w poznańskim Stomilu została firma Michelin, Goodyear, Bridgestone, Bridgestone, przepraszam.
A może. Bo nie wiem.
Mm, nie, Bridgestone, ta firma została inwestorem strategicznym w poznańskim Stomilu. Pani Joanno, było to chyba takie trochę dla mężczyzn bardziej pytanie, prawda?
No,
No, ale tak też się właśnie stało. To pytanie pani sama wybrała i tym sposobem przegrała pani pojedynek z panem Julianem. Na koncie pani Joanny był album i ten album wędruje do pana Juliana. A my wybieramy, losujemy następną parę. Dziewiątka. Pan Paweł. I walet. Pan Ireneusz. Sąsiedzi będą grali ze sobą, a rozpoczniemy od pana Ireneusza. Jedno z dwudziestu pięciu pytań, panie Ireneuszu.
Jedno, tak?
Tak.
Siódemkę poproszę.
Siódemkę, proszę. Która z wymienionych firm jest spółką giełdową? Swarzędzkie Meble, Zakłady Cegielskiego, Pomet.
No pierwsze chyba.
Czyli Swarzędzkie Meble?
Tak.
To jest dobra odpowiedź, panie Ireneuszu. Pan Paweł.
E, trzynaste poproszę.
Trzynaste. Ile oczu miał mityczny olbrzym Argos? Dziesięć, pięćdziesiąt, sto.
Odpowiedź B.
Tylko pięćdziesiąt?
Pięć. Tylko. Nie.
Miał sto.
Panie Pawle, niestety, niestety.
Przykro mi bardzo.
E, przegrał pan pojedynek z panem Ireneuszem. Panie Pawle, na pańskim koncie był Walkman. I tego Walkmana razem ze swoją kartą oddaje pan panu Ireneuszowi. Bo to on wygrał z panem pojedynek. I jeszcze jedna para została w tej rozgrywce. To jest dama, pan Krzysztof. Gra z dziesiątką, z panem Dariuszem. Proszę, panie Krzysztofie. Ma pan silniejszą kartę, pan zaczyna.
Ostatnie pytanie.
Dwudzieste piąte. Proszę bardzo. Syriusz to gwiazda, planeta, kometa.
Planeta.
Nie. To gwiazda, panie Krzysztofie. Syriusz jest gwiazdą. Ha, ha, ha. Panie Dariuszu, chyba się pan cieszy, co?
Trochę.
Bardzo krótki pojedynek z panem Krzysztofem. Pan Krzysztof wylosował album i ta nagroda od tego momentu jest na pańskim koncie. Pierwszy pojedynek, pierwsza rozgrywka rozstrzygnięta. Pan Julian, pan Dariusz i pan Ireneusz. Z państwem właśnie, z panami spotkamy się już za chwilę po przerwie.
Fundatorem Nagród Pocieszenia w postaci książek jest oficyna wydawnicza G and P, wydawca książek popularnych i edukacyjnych.
Ta chwila, która nastąpi już niebawem, jest dla uczestników teleturnieju Tele A S, no myślę, bardzo emocjonująca, ponieważ tutaj no, liczyć się będzie szczęście. Mam tylko trzy karty i te karty to as, król i dama. I ten z panów, który wylosuje asa, yy, właśnie będzie miał dużo szczęścia, bo nie będzie musiał grać w tej drugiej rozgrywce. Wystąpi dopiero w finałowej. Wtedy będzie mógł wykazać się swoją wiedzą. E, dostanie także w prezencie wspaniały, słodki torcik. I kto to będzie? Kto będzie takim szczęściarzem? No już przekonamy się za chwileczkę. Jeszcze raz potasuję. Proszę bardzo, panie Ireneuszu.
Ja wybieram, tak?
I pan wybiera, tak?
A ja od serca.
A proszę bardzo. <laughs> Pan Dariusz?
Ja już nie mam wyboru.
Nie ma wyboru.
No nie ma wyboru, nie ma.
<laughs> Proszę odkryć. Okazuje się, że to, co od serca,
Nawet jest trafione i bardzo dobre.
jest trafione i jest takie, jak trzeba. I bardzo dobre. I gratulujemy, panie Ireneuszu.
Dziękuję na razie.
Panie Ireneuszu, torcik czeka.
Dziękujemy.
Pan także czeka, dlatego że pan, pan czeka i pan nie gra.
Tak, dziękuję. A ja czekam, bo ja nie gram w tej chwili.
W tej chwili pan nie gra. Pan tylko przygląda się temu, jak pojedynkować się będą ze sobą pan Julian i pan Dariusz. A ja jeszcze zanim zaczniemy grać, drodzy panowie, przypomnę, jakie nagrody są na panów koncie. Zaczniemy od pana Ireneusza. Wspominałam już o torciku, a jest także żelazko i Walkman.
Pan Dariusz natomiast ma Walkmana z radiem i album, a pan Julian Walkmana i album. To są panów nagrody. A co dalej? Na kogo czeka ta nagroda główna? Czyli lodówka wartości tysiąc dwieście czterdzieści złotych. Zobaczymy, zobaczymy. Przekonamy się już niebawem. E, drodzy panowie, pan Julian ma kartę silniejszą, to król. E, czyli od pana Juliana rozpoczniemy. Panie Julianie, jest dziesięć pytań w zestawie. Proszę wybrać sobie jedno z nich.
Pięć.
Pięć. Egida to kabaret Jana Pietrzaka, Jana Kaczmarka, Bogdana Smolenia.
Pietrzaka.
Tak jest! Brawo, panie Julianie. Pan Dariusz?
Numer sześć.
Sześć. W którym z miast powstało pierwsze kino? W Paryżu, w Londynie, w Nowym Jorku.
C.
Myśli pan, że w Nowym Jorku? <laughs> Niestety. Niestety, panie Dariuszu, w Paryżu. W Paryżu powstało pierwsze kino i to nie była dobra odpowiedź, panie Dariuszu. Pan Julian wygrał pojedynek, bo pan odpowiedział prawidłowo na swoje pytanie. Drodzy panowie, panie Julianie i panie Ireneuszu, już za chwileczkę dowiemy się, który z panów odpowiadał będzie na pytania finałowe. Panu Dariuszowi dziękujemy i spotykamy się za chwilę.
Fundatorem nagród pocieszenia w postaci książek jest oficyna wydawnicza G and P, wydawca książek popularnych i edukacyjnych.
I po przerwie spotykamy się z państwem ponownie. Spotykamy się przed ostatnią finałową rozgrywką. Czy któremuś z panów, panu Julianowi bądź też panu Ireneuszowi, uda się zdobyć nagrodę główną, którą jest dziś lodówka wartości tysiąc dwieście czterdzieści złotych, który pan będzie walczył o tę nagrodę. Zdecyduje komputer. Za chwilę go uruchomię. Panie Julianie, proszę powiedzieć stop w momencie, który pan uzna za stosowny, a także pan Ireneusz. Pojawi się liczba. Wysokość tej liczby zdecyduje o tym, który z panów odpowiada na, fin- na finałowe pytania. Panie Julianie, rozpoczynamy, tak?
Tak.
Proszę.
Stop.
siedemset trzydzieści. Pan Ireneusz?
Stop. Trzeba mieć szczęście. To trzeba mieć szczęście.
Gorący doping, panie Ireneuszu. <laughs> Teraz proszę mocno trzymać kciuki za pana Ireneusza, ponieważ, panie Ireneuszu, żadna z cyfr nie powtórzyła się, a zatem będzie pan musiał odpowiedzieć na trzy pytania. Nie można popełnić żadnego błędu. W zestawie jest dziesięć pytań.
Aha.
Proszę bardzo, zaczynamy.
Może pierwszy od razu.
A proszę. <laughs> Kto był pierwszym królem Polski? Mieszko pierwszy, Bolesław Chrobry, Bolesław Śmiały.
Chrobry.
Tak jest, brawo. I dalej. Następny.
Następne, tak? A może piątkę.
Piątkę, proszę. O której rocznicy ślubu mówimy brązowa? Trzeciej, ósmej, dwunastej.
Brązowa. Dwunastej. Nie.
Nie, ósmej.
Jednak ósma.
Ósmej. To taka mało popularna, prawda, rocznica, może nie aż tak hucznie obchodzona.
Taka mała, ale...
Niestety, ale wędruję do pana ze słodkim pocieszeniem, torcikiem tak. wspaniałym dla pana, panie Ireneuszu, za wspaniałą, dzielną walkę w naszym teleturnieju.
Tak. Dziękuję bardzo, dziękuję.
I panie Ireneuszu, nagroda, którą wylosował pan na początku, czyli żelazko, należy do pana.
Słucham. Żelazko. Też.
Jest pańską nagrodą, tak.
Dobrze.
Natomiast pan Julian wylosował Walkmana. I ten Walkman także należy do pana. Obydwu panom serdecznie, panom serdecznie gratuluję. Panie Ireneuszu, czy to były nerwy, czy to po prostu rzeczywiście ta...
Dziękujemy. Nie, ja tak strzeliłem, ale nie byłem pewien, nie? Mówię, mówię brąz, brąz to coś będzie coś około ośmiu, nie?
Mhm.
A to tak.
No to było właśnie osiem.
Ach, osiem.
Tak, dwanaście.
A ja mówię dwanaście.
Ale to się niedawno pojawiło coś takiego jak brązowy, brązowe gody.
Możliwe nawet, nie?
W ogóle jest ich dużo, dużo więcej, tylko myślę, że problem polega na tym, że są mało popularne.
Mało popularne właśnie, no.
I może niezbyt tak hucznie y, obchodzone.
A proszę panią, tam do poprzedniego małe sprostowanie.
Obchodzone i tam.
Herakles nie był Bogiem, był herosem. A to jest coś innego.
Mm.
Tam kto układał to, popełnił błąd.
Podejrzewam, że w, w odpowiedzi nie miało to zbyt dużego znaczenia, bo tak było ono sformułowane, ale dziękujemy bardzo za sprostowanie. A drodzy panowie, proszę mi jeszcze powiedzieć o swoich wrażeniach po dzisiejszej, po dzisiejszej grze.
No, ja jestem zadowolony bardzo, bardzo.
Czy atmosfera panom odpowiadała?
Atmosfera piękna, wszystko. Przede wszystkim prowadzenie. Dziękuję bardzo.
A dziękuję bardzo.
Tak. I to, co to można sobie...
A pan Julian?
Ja zawsze lubię rywalizować i to mi odpowiada.
Mhm.
Mm.
Tym bardziej, że ja pierwszy raz występuję w ogóle w teleturniejach jakichś tam, nie?
Aha, zupełnie pierwszy raz.
Pierwszy raz dopiero, dopiero tak.
I spodobało się?
No teraz mi się spodobało, może jeszcze kiedyś tutaj zawitam.
No, no bardzo dobrze.
Co?
No koniecznie.
No.
A pan Julian powiedział, że lubi rywalizować. No tak, przecież wspominał pan na początku programu, że gra pan w brydża.
Tak.
I tam jest ostra rywalizacja.
No. Tak, poza tym jeszcze uprawiam myślistwo.
No właśnie, no.
To też się rywalizuje ze zwierzem.
Mhm. No, to nie brzmi tak pięknie, ale na pewno rywalizuje pan ze swoimi kolegami.
E, o, sko- nie, koledzy nie rywalizują, koledzy współdziałają.
Mhm, mhm. I w brydża też pan gra.
Tak.
Czyli jest trochę tych zainteresowań. A pan y, Ireneusz?
Moje hobby to jest wędkarstwo przede wszystkim. No i krzyżówki, coś tam, bo to tak coś tam siedzi, nie?
Aha, też pięknie. Mhm. I stąd pewnie pojawił się pomysł teleturnieju, wzięcia udziału w teleturnieju.
Możliwe, tak. No tam mówię, coś tam się wie, no za dużo się nie wie, ale coś się wie, nie? No tam mówię niepodobno, żebym
Tak jest. Jest szansa, żeby się wykazać swoją wiedzą.
wykazać trochę tak, tak. No.
Dziękuję panom serdecznie. Raz jeszcze gratuluję. Dziękuję także publiczności.
Również panu.